O, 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 o! Dawaj go, dawaj go!
Widziałeś to?
No, furą go gońmy.
Tak myślisz?
No.
To dawaj, od razu, szybko. Nie mógł uciec za daleko!
Gdzie on jest?
Nie ma go. Nie ma numeru telefonu do gościa. Jest podany adres, skąd było to wysyłane.
Aha.
Ej, ja znam ten adres. Dojechaliśmy na to miejsce.
Gdzie my jesteśmy, Wiktor?
To jest ogólnie, widzowie, miejsce pod Warszawą i Ernest to jest miejsce, z którego manekin został rzekomo wysłany na dane. Także...
Co? Nie, czekaj, czekaj, czekaj. Czyli manekin został nadany ze środka lasu, to chcesz mi powiedzieć?
Nie ze środka lasu, tylko zobacz.
Ze środka lasu!
Ja już widzę ten budynek. Co prawda jesteśmy pod Warszawą, w lesie, ale zobacz, co tu jest.
Co to jest? To jest ogromna miejscówa, ziom.
Ja.
Ogromna.
I to jest jedyny trop, który tak naprawdę mamy. Manekin wybiegł, nie mamy pojęcia gdzie, zgubiliśmy go na ulicy i to jest to miejsce, z którego rzekomo został wysłany, także no to jest jedyne, co mamy. Wjeżdżamy na sesję.
O, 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 o!
Ej, widzisz, stary?
Tak, dokładnie to widzę.
Zobacz.
Ej, co jest?
Wszedł do środka i to nie mamy pojęcia, czy to był ten sam człowiek, manekin, bo ich, wiesz, w filmie było bardzo dużo. Wiedział, że za nim jedziemy. Odwrócił się i wszedł do środka, tak jakby chciał nas zaprowadzić tam.
No.
Dobra, ja nie będę wjeżdżał tutaj, żeby było trochę bezpieczniej. Zaparkujemy trochę dalej, w razie czego jakby trzeba było szybko stąd uciekać, to po prostu wsiadamy i odjeżdżamy. Także widzowie, widzimy się za chwilę. Powiedz mi, czy ty byłeś w tym miejscu w ogóle kiedykolwiek?
Nie, nie byłem tutaj nigdy i nie podoba mi się opuszczone miejsce na odludziu, bo nikt nie usłyszy nawet naszych krzyków. Zobacz. Pomocy!
Ernest, nie tak głośno.
No co, ktoś przyjdzie i mnie uratuje?
Ale nie wiemy, kto mo- nie wiemy, kto może być w środku. Widzowie, jak zawsze przyjechaliśmy bardzo przygotowani na akcję. Jak widzicie, mamy pełno broni i tak dalej. Oczywiście znowu zapomnieliśmy, ale wzięliśmy jedną rzecz, która będzie bardzo pomocna, czyli pies robot. Mamy plan wejść tutaj do środka, ale jeżeli cokolwiek będzie, cokolwiek nas wystraszy, od razu wracamy do samochodu i puszczamy tu psa robota. Niech pies robot zbada cały ten obiekt. Ale na tą chwilę wbijamy. Gość po prostu wszedł tam.
Gość rzucił butelką szklaną.
Czyli on musi, on musi być, on musi być tutaj za rogiem. Patrz, jest jeszcze jedna ścieżka za.
Może da się wejść od drugiej strony.
Coś na dachu jest nawet? Nie wiem. Chodź. Zobaczymy, czy jest tylnie wejście. To wygląda, jakby nigdzie nie prowadziło. Dasz radę potem wejść, stary?
Właśnie próbuję.
To wygląda na mega strome. Jak zrobię tak, to wygląda, jakbyś na podłodze chodził.
Bo chodzę na podłodze.
Ej, yo! Ej, nice! Widzowie, zawsze jest dobrze mieć Spidermana w swoim teamie. Spidermana, który ma jeszcze pomocnika, którym jest pies robot.
Stary, ale czekaj, czekaj, czekaj. Czy on nie rzucał szklaną butelką dokładnie w ten mur? Jak tylko się wychylę, to dostanę w łeb.
Racja. To chodź, chodźmy w takim razie od tego głównego wejścia. A, nie powiedziałem ci jednej rzeczy.
No.
Dzwonił do mnie Zipek. Jak jechaliśmy, co na chwilę wyszedłeś z samochodu, dzwonił do mnie Zipek i mówił, że widział monitoring i że na monitoringu bardzo dokładnie widać, że ten człowiek a la manekin biega po chacie. A my nie sprawdziliśmy w ogóle monitoringu, także...
Okej. Jak on tutaj dobiegł w ogóle szybciej niż samochód?
Tak jak mówię, nie wiemy, czy to jest ten sam gość. Ich może być dużo, no nie? Dobra. Czysto.
Widziałeś? Nie wiem tylko, czy widzę widzieli w kamerze, ale bo go chyba nie widać. Przyjść.
Dobra, podejdźmy i zobaczmy.
Ej, tu jest jeszcze jakieś wejście. Halo? Na razie nie.
Oni znają ten budynek, a my nie.
Na razie nie chcę tam wchodzić. Wchodzimy tam, ale jest strasznie cicho, no nie? Automatycznie nawet mikrofon nic nie zbiera. Nie. Ja bym... Czy ty tam coś rzuciłeś jeszcze? Nie, Ernest, nie znamy tego budynku. To jest ten moment, kiedy wracamy po psa robota, po prostu wpuszczamy tam psa robota i będziemy z samochodu bezpiecznie nagrywać całą akcję. W najgorszym przypadku stracimy psa robota.
Dobra. Jest wszystko na miejscu? Jest. Oj, trzeba będzie go trochę po tej akcji już wyczyścić, stary.
Oj, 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 bie...
Wiesz, gdzie ostatnio był używany?
biedny T C. Oj, wiem.
Jak został kopa w mordę od ziomka, jak byliśmy...
To...
Ej, jakiś typ widać! Co? Kopnął go i nie padł!
Wyłączył się. Ja wiem i widzowie też dobrze wiedzą na radiowozie, akcji z radiowozem.
No. No. Tak, no. Biedny T C. To co, wchodzimy?
Wchodzimy. Dawaj, idź do przodu, do przodu.
No idę, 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 idę przecież.
Gdyby nie pies robot, w tym momencie nie wiem, co byśmy robili. Dokładnie tak się, widzowie, rozwiązuje te wszystkie sprawy. Ernest się rozgląda teraz, widzicie wszystko wy, widzimy wszystko my.
No. Nie ma póki co tego Squid Game'a.
I jesteśmy bezpieczni. Nie potykaj się, stary, uważaj.
Sorry, sorry. Dobra, ee, nie widzisz go nigdzie?
Wchodzimy. To jest to wejście, do którym na razie nic nie widać.
Bo kurde, już na ostatnim twoim odcinku mój pies robot dostał w mordę ogólnie. Jak na tym dostanie, to dajesz mi stówę.
Skup się lepiej na chodzeniu, żebyś nie spadł.
Okej, okej. Dobra.
O!
Teraz tędy.
Mamy to.
Dobra, powinno jak podniosę łapy, to wejdzie. Patrz, wejdzie, wejdzie, wejdzie. Wejdzie, wejdzie! O! Jest! Chyba się zaklinował.
Nie. Jak on się na tym utrzymuje?
Czekaj, czekaj, idę do przodu, dam jump.
Czekaj, zac zaciął się!
Dam...
Zaciął się!
No, ale czekaj, dam jump, stary, to wyskoczy.
Dobra.
Wyskoczy, wyskoczy. Okej.
Czy tak powoli zejdzie? O, dobra.
Nie, dobra, udało się zejść normalnie.
Schodzi. O!
O, o, o.
Podniesie się, czy nie?
Nie no, podniesie, czekaj, jest opcja wstania, dobra, jest git.
O, dobra. Uff, widzowie, pies robot ratuje nam w tej chwili życie.
Chill, chill, mordo.
Lecimy dalej do przodu.
Aha, okej. I tutaj tędy nie wejdziemy po lewej, po prawej stronie jest taka cegła, po której teoretycznie może się da wejść.
Bo to jest... Tak, bo to jest to miejsce dokładnie, do którego ten ziomek wszedł. Albo czy tam go widzieliśmy, no nie?
Mhm, dobra, no to spróbujmy tędy.
O, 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 o.
Po tym było łatwiej, mogliśmy to zostawić mu do wejścia, ale dobra, czekaj. Dobra, oj, sorry, sorry, sorry.
O, stary.
<laughs> Sorry, ciężko się z nim trochę steruje, dobra, ale okej.
Oj, oj, jeszcze raz, jeszcze raz.
Dobra, i jest, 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 jest.
O! Złapał się przed nim.
Teraz dobra, przednie łapy niech wejdą. No wchodź!
Stary, jesteśmy na akcji, a my się jaramy psem robotem jakby to...
Sorry, sorry. Sorry, strasznie mnie to denerwuje, dlatego że on teraz się trzyma łapami i nie może wejść.
Tak.
Nie wiem, czy nie musimy tam iść, ale o, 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 o.
Dobra, odciął się. Idź teraz.
Dobra.
No, no dawaj, do przodu.
No idę do przodu, no.
Jesteśmy. Tam w prawo, zobacz.
Okej, tutaj... Ciekawe, co tu będzie w sumie.
Latarka. Masz opcję. O, elegancko.
Tak, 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 już włączyłem.
To wygląda na łazienkę.
Tak, lecimy.
O, o fu.
Mhm. Tak, kible, kible, no. Wejść do kibla?
Kolejne zaleta... Tak, dawaj.
<laughs>
Nie, nie, nie. A zobacz, może gdzieś tam indziej się schował.
Ale czemu, czemu miał być w kiblu?
Ernest, nie znamy tego budynku. Dobra, wychodź stamtąd. I teraz poszedłbym w prawo. Od razu jak miniesz winkiel, to w prawo.
Okej, okej. Dobra.
Ogólnie fajnie, jakbyśmy mieli dwa psy roboty. Widzowie, napiszcie, czy też powinienem kupić psa robota, bo...
O kurde. O, ej, widzisz to?
Ej, tam za winklem.
Widzisz to? Ej!
Za kamieniem się schowaj.
To jest ten ziomek. Czy ja już mogę za nim iść?
Tak, idź, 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 idź.
Dobra, okej, okej.
Powo- powoli. Kurde, najgorsze jest to, że ten pies robot trochę hałasuje, nie?
No, w sensie, no co zrobisz?
Ale i tak jest, i tak jest stary dobrze, i tak jest ciepło.
To jest manekin, mordo. On na pewno nie jest zbyt inteligentny, więc on nie, nie powinien tego skumać.
Tu są schody, a tam jest jakaś konsola D J-ska? Nie.
Ale on chyba poszedł na górę, więc wejdę po schodach.
Tak. Dawaj.
Okej, gdzie teraz? Gdzie on mógł pójść? Bo nikogo nie ma. A to jest otwarta przestrzeń.
Ja też nie widzę. A tam nie stoi?
Po prawej, i tak się zdaje.
Tak.
To jest on?
Tak, to jest on. Dawaj za winkiel, za winkiel.
Tak, dobra. Dobra, dobra, dobra.
Ej, nie wierzę w to, że on nie widzi tego psa robota, ani go nie słyszy. On jest tak głośny.
Ale to jest manekin. Może on w ogóle nie słyszy nic.
To prawda. Idź tam za nim.
No.
On tu stoi? Czy mi się... Nie, to jest jakaś rurka.
Tak. Nie, chyba wszedł do tego pokoju jakby. Tutaj do baru czy coś. To jest w ogóle jakiś klub chyba to miejsce.
Też mi się tak wydaje. Dalej. Ej, tu jest jakby jakaś kuchnia?
Okej, i co on?
Jest! Dawaj, dawaj z drugiej strony, bo dało się to obejść.
Jest, jest, jest. Dobra, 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 dobra. Ty, ale jak go spotkamy, to co ja mam robić właściwie?
Ja nie wiem. W sumie nie przemyślałem tego.
No dobra. Dobra, sprawdzę i może uciekamy? Nie, dobra, dobra, dobra.
Nie, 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 wejdź tam.
Chill, pies robot jest wytrzymały. Okej.
Chodź za winkiel.
Ej, jego morda! Co jest?
Pod, podnieś. Ej, głaszczę.
Głaszczę go! Nie! Wiktor, stuwa! Dajesz mi stówę!
Dobra, dobra, dobra.
Dajesz mi stówę w tym momencie.
Osobiście w tym momencie nie mam stówy, ale jak tylko wrócimy po psa, z psem robotem, to ci obiecuję, że dam.
Dobra.
Czyli co, wracamy po psa teraz i musimy tam wejść. I jeszcze pies jest ciężki i jeszcze tam jest ten manekin, czyli wyszło jeszcze gorzej.
Znaczy lepiej. Lepiej niż żebyśmy my dostali w mordę.
Znaczy... To prawda.
Patrz! Wejście do damskiego.
Czuję się bardzo dziwnie, że jakby byliśmy już tu, ale nas tu nie było, nie? Z tym robotem.
Tak, no.
I to są dokładnie te schody.
Prawda. Ale zauważyłeś jedno, że odkąd tu weszliśmy, nic nie słychać.
A ten sufit, nie?
Tak jakby ten manekin już sobie stąd poszedł.
Mhm.
Myślisz, że jest bezpiecznie?
Totalnie tak. Stary, w takim miejscu na pewno nie może być bez...
Dobra, to ja chciałem zamknąć.
W takim miejscu nie może być bezpiecznie, ale... Ej, obczaj ten dach.
Mordo, mam wyrąbane w ten dach. Mój robot za dwadzieścia trzy lata.
Ale według psa robota on powinien być dokładnie tam. A czy ty nie masz jakiejś lokalizacji na tym psie, w razie czego?
Dostał w mordę tak, że się wyłączył.
Dobra, nie powinienem się śmiać, ale to było śmieszne.
Ty.
Słyszałeś coś?
To nie byłeś ty?
Nie, to nie byłem ja. Stary, jest tak ciemno, że nic nie widzę. Już idę.
Dobra.
Wow, nie strasz mnie tak. Co to jest?
Kości.
O, myślałem, że to jest grzyb.
Ale to są ludzkie kości.
Naprawdę?
Możliwe. Co może być za tą ścianą?
Wiesz co, w tym momencie nie. Dobra, weź.
Bierz, bierz tego psa, dobra, bierz tego psa robota, słyszysz?
Tak.
On był tutaj?
Co?
Ernest nie ma go. Dobra, bo teraz przestało robić się śmiesznie. Idźmy stąd, proszę. Jak jeszcze ta kość, to stukanie. Nie, w tym momencie, widzowie, to co robimy jest absurdalnie niepoważne. W żaden sposób nie powtarzajcie tego, co robimy. W żaden.
Ej, tu jest ukryte pomieszczenie za tymi deskami.
Ernest, kiedyś tu wrócimy, ale jak będzie nas więcej i będziemy mieli cokolwiek do obrony.
Dobra.
Słyszysz, wychodzimy stąd, chodź.
Może tędy, stary.
A co tam jest?
Nie wiem, ogólnie nie wiem, czy nie, nie jest część stroju kolejnego strażnika od Squid Game tutaj. Widzisz to? To różowe?
Czekaj, nie mogę złapać fokusu. Ej, to coś tam było.
No.
Nie masz jakiejś lokalizacji, albo tak jak AirTaga, że naciskasz i wydaje dźwięk.
Dobra, szukamy go, czy uciekamy? Są dwie op-
Poszukajmy go minutę i potem uciekajmy.
Dobra. Może mają jakiś składzik ci Squid Game'owcy.
Ale tu wali, czujesz?
No. Ej, tutaj wszędzie są ogólnie ukryte pokoje.
Ej, czy to nie jest taki pokój, jak był dosłownie w Squid Game'ie? Zobacz, Ernest. Zobacz, to jest tapeta jak z filmu.
No.
Taka dziecięca. I ten sufit, co tam był na górze, też to tłumaczy. Ja stary cały czas coś słyszę, no nie? Co tam masz?
Nie wiem, coś posranego. Patrz, tutaj jest sekretny pokój w środku i w środku jest krzesło. Przez dziurę w dachu go widać.
No, chodź, chodź, chodź. Czy to nie jest miejsce, gdzie mógł być odgrywany faktyczny Squid Game w Polsce?
Tak to wygląda, no.
Zobacz te ściany, takie, wszystko jest takie ładne i przede wszystkim to jest opuszczone miejsce i nie ma tu w ogóle syfu. Znaczy jest syf, ale jak na opuszczone miejsce jest naprawdę bardzo dobrze zachowane.
Halo?
Ernest, chodź, chodź, błagam. Nie to, że się cykam, ale się cykam.
Ej, psa robota nigdzie nie ma.
Stary, nie sądziłem, że kiedyś to powiem, ale jeżeli cokolwiek się stało, że teraz go nie znajdziemy, słyszysz?
No.
To ci automatycznie go odkupuję.
O, to...
Mówię, mówię totalnie poważnie.
Dobra, możemy spadać. Oj, chyba za głośno to powiedziałem. O, za głośno zdecydowanie to powiedziałem, Wiktor, on tu jest!
Czy to jest cały czas ten manekin? Ernest.
Czemu on znowu przestał się ruszać?
Najgorsze jest to, że to jest tak stare, straszne, że nawet ja się nie mogę ruszyć. Dobra. Bardzo powoli stąd wyjdziemy. Proszę pana, ej, nie mogę spuszczać z niego kamery. W momencie, kiedy spuszczam kamerę, on się zaczyna ruszać.
Patrz na niego i schodź, stary, tyłem ze schodów, tylko uważaj.
Tak, tak robię.
Dobra, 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 dawaj, dawaj, dawaj.
Poczekaj, jeszcze nie mogę biec. Czekaj, podniosę kamerę do góry. Idź da, idź da, idź da. Dawaj, biegnij, biegnij, biegnij. Ej, słyszę, jak biegnie za mną! O kur... A. Ernest, czy... Co robimy? Nie mogę na ciebie pokazać kamery. Jesteś gotowy?
Tak.
Na trzy, cztery od... uciekamy, odwracam kamerę.
Dobra.
Trzy, cztery, dawaj, dawaj, dawaj!
Cztery.
Ale jest ślisko.
Ej, patrz!
Czekaj, czekaj.
Za tobą!
Ej.
Schował się. Dobra.
Czyli już nas nie goni?
Jest pies robot, jest pies robot.
Ale jaki... Co się z nim stało?
Nie wiem, wyrzucili go chyba z okna, stary. Dobra.
O.
Ej, Ernest, on się odwrócił, on się odwrócił i pokazał coś ręką. Chodź, odstawimy psa robota do samochodu i schowamy się z krzaka.
Dobra.
Zobaczymy, co, ro co robi. Pokazał jakby, nie, pokazał komuś coś ręką, coś, coś dziwnego. Pies robot jest już bezpieczny, także tu są krzaki. Wydaje mi się, że on zaraz będzie wychodził, bo tak jak mówię, dał jakby jakiś rozkaz. Także z tych krzaków, stary, elegancko sobie ich obejrzymy, dobra?
Okej.
Ustawię kamerę. O, patrz, wychodzi pierwszy. Widziałeś, ile ich tam jest? Czy ty widzisz, czy ty, czy ty widzisz, ile ich tam jest?
Właśnie widzę ich
Czy ty widzisz, ile ich tam jest? Ale oni stoją w miejscu. Dobra, widzowie, na tą chwilę kończymy. My tu jeszcze wracamy. Słyszysz?
Co z samochodem?
Pójdziemy teraz, pójdziemy teraz naokoło do samochodu, żeby nas nie zauważyli i autentycznie wracamy tu w następnych odcinkach. Także widzowie, do zobaczenia i elo.